Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Uba. Uba, Żaneta, witam Was już w siódmym odcinku naszego Vlogmasa. Niedziela, weekend się skończył. Niestety trzeba iść do pracy. <laughs> Cieszmy się doceniać weekendy, bo tak szybko odchodzą i naprawdę tutaj wszystko jest tak szybkie, że tydzień po tygodniu mija w niesamowitym tempie, plus to, że weekend już się skończył, a dopiero co się zaczął. No nic, trzeba iść. Ja przeważnie w niedzielę pracuję z domu, ale dzisiaj dzień jest wyjątkowy i jadę do biura. Z tego względu, że tak jak mówiłam Wam w poprzednim filmie, będę coś robić z moimi oczami. I będę to robić u jednego lekarza medycyny estetycznej po pracy i bliżej mi jest po prostu pojechać tam z biura niż jechać z północy Tel Awiwu, bo pewnie będzie korek i nie wiem, czy bym się wyrobiła po prostu na szóstą trzydzieści. Więc co tak naprawdę będę dzisiaj robić, to będziemy robić kwas hialuronowy pod oczy, żeby zniwelować te cienie, które mam po prostu od urodzenia i one mi zawsze przeszkadzały i tak jak mówiłam, im więcej śpię, tym większe są te cienie i worki. I jeżeli mam okazję, żeby to wreszcie zlikwidować, to bardzo się z tego cieszę. A poza oczami tutaj, okolicami pod oczami, będziemy robić też tutaj. No tutaj już dla takiej mojej własnej satysfakcji. I wybrałam lekarza, który po pierwsze jest z polecenia, więc to nie jest pierwsza lepsza osoba. Po drugie jest lekarzem i to było dla mnie ważne, bo to jest mój pierwszy raz. I po trzecie widziałam jego pracę na Instagramie i rozmawiałam z nim i on nie daje za dużo, efekt nie jest przerysowany i on nawet odmawia niektórym pacjentkom dawania za dużej ilości czegokolwiek, więc to, to była osoba, do której mam zaufanie, <laughs> powiem szczerze, ale to się jeszcze okaże. Trochę się tym wszystkim stresuję, bo boję się igieł i tak dalej, ale powiedział, że to będzie piętnaście minut, dziękuję, do widzenia, możesz iść do domu, także nie będzie to jakoś bardzo inwazyjne. Ten tydzień szykuje się też na mały roller coaster. Myślałam, że do biura pojadę dzisiaj i we wtorek, a się okazuje, że jeszcze w poniedziałek pojadę. Też zależy od mojej twarzy, zobaczę jak, jak to wszystko będzie wyglądać. Ale musimy załatwić z rana pewną sprawę w sądzie i potem pewną sprawę w jednym urzędzie, także bez sensu dla mnie jest potem też wracać do domu, tylko stamtąd pojadę prosto do biura. No tak jak mówię, zależy, zależy jak moja twarz będzie wyglądać. Teraz Wam pokażę mój outfit na dzisiaj, do którego znowu nie jestem jakoś bardziej, bardzo przekonana. Związałam znowu włosy, bo znowu nie współpracują. Mam taką bluzkę tutaj z dłuższym dekoltem.
I na to taką kamizelkę. I dlaczego nie jestem przekonana? Bo ta kamizelka jest dość szeroka i te spodnie są szerokie, <laughs> więc yy, wyglądam na dziesięć kilo więcej niż jestem, no ale jest jak jest. I mam te czarne spodnie co wczoraj i te same buty co wczoraj. Może ta kamizelka powinna być noszona do jakichś bardziej przyległych spodni niż do tych, bo gdyby to było może tak. Szczerze mówiąc, nie chce mi się już nic przemieniać ani nic kombinować, po prostu pojadę tak. Wezmę sobie kurtkę ze sobą, bo tak jak mówiłam, wizyta jest o szóstej trzydzieści i wczoraj powiem Wam, że wyszłam w tym sweterku i golfie i siedzieliśmy na zewnątrz i zmarzłam, więc to, że jest teraz słońce na zewnątrz i prawdopodobnie w tym się zgrzeję, to nie znaczy, że nie zmarznę wieczorem, więc w razie pi lepiej wziąć. Okej, jedziemy do pracy, jedziemy do biura, jak zwykle pokażę Wam drogę. No i potem chyba odezwę się już w drodze do lekarza i możecie ostatni raz widzieć moją twarz z workami pod oczami i z tym, z tym, z tą sytuacją. I potem chyba jak wrócimy do domu, to sobie porozmawiamy właśnie, co ja myślę o zabiegach medycyny estetycznej, czy o operacjach i tak dalej, bo moje zdanie zmieniło się diametralnie przez ostatnie lata. Okej, do zobaczenia. Hej, nie wiem, czy pamiętacie to miejsce. Pokazywałam Wam je, jak była brzydka pogoda i tutaj wszystko wtedy było zamoczone przez fale. Dzisiaj jest bardzo słonecznie, jeszcze nie jest bardzo gorąco i morze jest spokojne i widok jest przepiękny. Ludzie sobie tutaj biegają i to jest dobre miejsce do biegania, ale rano, bo potem jest za dużo ludzi i robienie slalomu jest trudne. Pokażę Wam, jak to wygląda podczas słonecznego dnia i wchodzę do biura. Hej, hej! <laughs> Witam wam, Was już z domu. Trochę mam trudność, żeby mówić teraz. No nie odzywałam się do Was przez cały dzień, bo byłam w pracy, a potem oczywiście spóźniona pojechałam na twarz <laughs> i nie było okazji e, nagrywać i nie było jak, bo no, dzień świra, jak zazwyczaj w Tel Awiwie. Więc jak widzicie, moja twarz wygląda trochę inaczej i to jeszcze nie, nie jest koniec. I już Wam mówię, co się stało. Pojechałam do kliniki w Tel Awiwie, którą po, poleciła mi jedna dziewczyna, która tam korzysta z ich usług. I dla mnie było ważne, że jeżeli będę coś robić, bo to był mój pierwszy raz, żeby to była osoba, która jest lekarzem. I wydaje mi się, że to jest mądra rzecz do sprawdzenia, zanim gdziekolwiek pójdziecie na robienie czegokolwiek w waszej twarzy. No i ktoś, kto jest z polecenia, gdzie mogę zobaczyć efekty, plus to, że wcześniej rozmawiałam z tym lekarzem przez telefon i był super miły, wszystko mi wytłumaczył i miał dla mnie czas, także tak jak mówiłam, chciałam sobie zlikwidować tę sytuację tutaj i worki pod oczami. Jak widzicie, trochę jestem spuchnięta, worki zniknęły, jeszcze nie do końca, to zniknęło, no i coś się tutaj zadziało. Więc jeżeli chodzi o te bruzdy tutaj, nie mam nic tu, żadnego kwasu. Oni po prostu dali mi kwas tutaj, jeden mililitr, tu pół mililitra i tu pół mililitra i to mi podniosło od razu sytuację na twarzy, bo powiedzieli, że jeżeli tutaj daliby mi jakikolwiek preparat, to wyglądałabym jak małpka i to jest faktyczne, że po co dawać gdzieś, gdzie już jest dużo rzeczy, które opadają. <laughs> Więc, więc tutaj mam pół i pół. Trochę mnie teraz boli głowa i powiedzieli, że to jest absolutnie normalne. No a jeżeli chodzi o oczy, no to tu też miałam preparat, tylko z tą różnicą, że docelowo mam mieć pół mililitra, pół mililitra, a oni dzisiaj to pół rozdzielili na dwa worki pod oczami. Mam poczekać dwa tygodnie, aż to się wszystko jakby wchłonie i wrócić do nich w piątek siedemnastego, żeby resztę tej strzykawki mi dali tutaj. No i zobaczyli mój zgryz, moją brodę i daliśmy tutaj jeszcze jeden mililitr, żeby to było takie wymodelowane i ładne. Czy bolało? Sam zabieg nie bolał, dlatego że tutaj miałam znieczulenie. Chyba wybił mi się tu trzy razy i tu trzy razy. Tutaj nie wiem ile, też pewnie około trzech i tutaj chyba trzy albo cztery. Więc sam, sama strzykawka w ogóle mnie nie bolała. Dopiero teraz, jak to wszystko mi schodzi, no to czuję taki ucisk tutaj i czuję brodę. Pod oczami nic nie czuję. Jeżeli chodzi o to, jakie preparaty zostały zastosowane, no to widzę, dali mi naklejki, żeby wiedzieć dokładnie, co tu było. I to się nazywa Stylage X L i ten stylaż był tutaj i tutaj. A jeżeli chodzi o okolice pod oczami, te worki, to było Boletro. I to Boletro ponoć jest mniej stężone i po prostu jest lepsze pod oczy. Dlatego, dlatego tak się stało. No, em, powiedzieli też, że e, wszystko powinno być ok, żeby póki co na razie nie dotykać tego bardzo, myć delikatnie. Powiedzieli, że można nakładać makijaż od razu, e, ale lepiej poczekać.
że można po tym latać, nie ma problemu, że mogę odczuwać właśnie ból tutaj, bo to jest w okolicy mięśnia i ból tutaj, bo to jest w okolicy, w okolicy kości. Efekt powinien się utrzymywać dziewięć miesięcy, może trochę dłużej, to też zależy. E, Powiedzieli, że jest to dobry czas teraz, żeby to robić, bo nie jest tak gorąco i się nie pocimy, no ale przez to, że ja uprawiam dużo sportu, e, ten metabolizm może to e, szybciej wypocić albo przetrawić, więc to może zejść. Tutaj widzicie, że moja, moja żuchwa się troszeczkę zmieniła. Ogólnie jeżeli chodzi o twarz, to czuję się tak, jakbym wyglądała na wypoczętą. Nie zmieniło się jakoś tutaj bardzo dużo, będę mieć um, pełny zakres ruchów w twarzy, to nie jest botoks, to jest kwas hialuronowy. Dlaczego w ogóle Wam to pokazuję, dlaczego o tym mówię, dlaczego w ogóle to zrobiłam, e, więc e, mówię Wam o tym, dlatego że nie chcę potem ściemniać, gdyby ktoś się pytał, że byłam na diecie, która zmieniała rysy twarzy. <laughs> Wiemy, że y, osoby niektóre publiczne, bardziej znane, po prostu wciskają taki kit, y, no i potem ludzie się zastanawiają, jakie to diety i dlaczego ja tak nie wyglądam, dlaczego nie mam tego czy tego y, naturalnie. No tutaj nie będę, nie będę <laughs> nikomu mydlić oczu, po prostu zrobiłam coś takiego i za pomocą lekarza, nie wiem, osiągnęłam mniejsze wory pod oczami i to absolutnie nie ma nic w związku z dietą. On też zobaczył na moją twarz, zobaczył, że moja skóra wygląda na bardzo zmęczoną, bo jest bardzo zmęczona. <laughs> Tutaj natury nie oszukam. No i przez to też, że Izrael jest miejscem, który ma bardzo, bardzo dużo słońca, a moja cera jest wschodnioeuropejska, jest cienka, jest bardzo jasna, przez to reaguje na słońce tak jak reaguje. Gdybym mieszkała w Polsce, prawdopodobnie moja skóra byłaby w lepszym stanie niż jest tutaj, pomimo tego, że jak jest lato, to zawsze nakładam krem bloker z filtrem, staram się chodzić zawsze w jakimś kapeluszu albo w czapce, nie wystawiam twarzy na słońce, nie opalam się, ale pomimo wszystko te promienie słoneczne docierają i tak się dzieje. No, dlaczego ja to zrobiłam? Bo po prostu miałam ochotę. Takie jest moje wytłumaczenie. Też nie czuję, że muszę się nikomu z tego tłumaczyć, bo takie zabiegi są teraz popularne, można, jeżeli można to zrobić w dobrych warunkach, w sterylnych, profesjonalnych warunkach i ktoś ma na to ochotę, no to dlaczego nie? Nie będę tutaj też dawać historii, że nie wiem, to zmieniło moje życie i tak dalej. Faktycznie bardzo przeszkadzały mi moje wory pod oczami, bo ja je mam od zawsze.
I to nie jest tak, że zestarzałam się i mam te wory. To nie jest tak, że nie wiem, zniszczyłam się czymś. Po prostu taka się urodziłam i te wory zawsze były na mojej twarzy, nawet pewnie jak miałam dwanaście lat. I z-, mogłam zmieniać dietę, styl życia, mogłam zmieniać cokolwiek i te wory zawsze były. Mogłam się wyspać przez tydzień, przez piętnaście godzin dziennie i te wory też na mojej twarzy były. I jeżeli miałam możliwość, żeby troszeczkę się ich pozbyć, bo to jeszcze nie jest efekt końcowy, efekt końcowy będzie za dwa tygodnie, to stwierdziłam, dlaczego nie. Mam taką możliwość, skorzystam z niej i wszystko jest dla ludzi. Jeżeli chodzi o, ogólnie o moje podejście do medycyny estetycznej, do zabiegów, no bo to, to był zabieg, okej? To, to jest różnica pomiędzy zabiegami a operacjami. Kiedyś, kiedyś powiedziałabym, że absolutnie nikomu nie pozwoliłabym się dotknąć, jeżeli chodzi o estetykę. Ale um, zmieniłam zdanie i kiedyś też oceniałabym ludzi, na przykład robiących sobie piersi, pośladki, usta, nosy, cokolwiek, że, że po co, że to jest leczenie bez sensu kompleksów, że po co tak robić, że to jest plastikowe, bo oczywiście takie, takie opinie były bardzo popularne. A teraz stwierdzam, że jeżeli ktoś sam decyduje o swoim ciele, to może sobie robić z nim co chce i nie mój w tym biznes, żeby kogokolwiek oceniać. Ktoś chce sobie zrobić usta, niech sobie idzie i zrobi usta. Ktoś chce sobie zrobić piersi, niech sobie idzie i zrobi piersi. To absolutnie nie jest mój biznes, nic mi do tego, jeżeli komuś to się podoba, jeżeli to sprawia, że ktoś się czuje szczęśliwszy. Żyjemy w wolnym świecie, mam nadzieję, wolny wybór i tak dalej. Co jest dla mnie ważne, jeżeli chodzi o właśnie zabiegi tego typu? To jest to, że oczywiście to wpływa na postrzeganie kanonów urody, piękna i tak dalej. I ch- chciałabym, żeby na przykład ludzie, którzy są znani, jeżeli przejdą przez jakąś procedurę, to nie ściemniali właśnie, że jest to um, spowodowane zmianą diety, czy genami, czy czymkolwiek innym, tylko żeby prosto z mostu powiedzieli, że okej, coś tam zrobiłam, zrobiłem, taki jest tego efekt, nie będę ściemniać, że to jest natur- natura, która tak zapracowała, tylko że były to ręce lekarza lub lekarki i wtedy wydaje mi się, że jest to fair. Jeżeli to robi sobie jakaś tam prywatna osoba, no to absolutnie nie ma obowiązku się tłumaczyć nikomu z tego. No ale mówię właśnie o osobach, które mają jakiś wpływ na przykład na młodych ludzi. Wtedy, wtedy wiadomo, że kłamanie na ten temat tylko, tylko zwiększa tak jakby zakrzywione postrzeganie tego, że ktoś naturalnie na przykład ma bardzo cienki i zadarty nos, a miesiąc temu nie miał albo nie miała i jak to się stało. Jeżeli ktoś na przykład nie lubi takich zabiegów, nie lubi, nie chce, to też fajnie. Jeżeli ktoś na przykład tak samo nie lubi farbować włosów i dumnie nosi siwe włosy, też super. Jeżeli ktoś nie lubi swoich siwych włosów i je farbuje, też super. Tak jak mówię, to są ciała tych osób i każdy może sobie decydować o nich, jak uważa. Okej, jest godzina chyba dwudziesta. Ja się muszę trochę ogarnąć. Wezmę sobie chyba, wiecie co, tabletkę przeciwbólową, bo czuję, że mnie ściska. I właśnie powiedzieli, że przez to, że ten zastrzyk był tutaj, on był w mięsień, który jest odpowiedzialny za gryzienie. Ja i tak nie gryzę, bo mam aparat na zębach, ale, ale czuję właśnie tak, takie dzi- dziwne uczucie, więc y, wydaje mi się, że tabletka przeciwbólowa mi pomoże. No i ym, zobaczymy, co będę robić. Może wstawię pranie dzisiaj jeszcze, muszę podlać kwiatki, bo zapomniałam, przez tydzień nie podlewałam kwiatków. I będę Wam na bieżąco dawać znać, <laughs> jak się ta sytuacja ma, ale jestem bardzo, bardzo, bardzo zadowolona. Super, naprawdę. Pierwsze co, jak się zobaczyłam w lusterku, to mówię, Boże, wyglądam, jakbym się wyspała. <laughs> I, i sam lekarz i asystent też byli bardzo zadowoleni z tego, że to wygląda tak naturalnie i nie wiem, czy jest jakaś bardzo duża różnica. Dajcie mi znać w komentarzach, czy gdybym się tak pojawiła i nie powiedziałabym, że coś było robione, to czy byście się zorientowali, że było, czy po prostu stwierdzilibyście, że zjadłam sałatkę i awokado i się wyspałam. <laughs> Okej. Idę się ogarnąć, przeskoczę sobie w dres, wstawię pranie i, i odezwę się do Was później. Hej, hej, przychodzę do Was tutaj na sam koniec dnia. E, chyba będę się powoli rozłączać. Mam nadzieję, że nie będziecie mi mieć tego za złe, ale trochę jestem wymęczona tym wszystkim. E, I e, tak, wstawiłam pranie, czekałam, aż się skończy, podlałam kwiatki. Mam nadzieję, że nie zwiędną, chociaż jeden mi już opadł i chyba będę musiała go wymienić na co innego. No i musiałam wziąć tabletkę przeciwbólową, bo, bo czuję tutaj nacisk. Powoli zrzucam tego vloga i spróbuję coś tam jeszcze pomontować i będę się zbierać spać, dlatego że tak jak Wam mówiłam, jutro musimy jechać rano pozałatwiać parę spraw urzędowych. No i potem cały dzień w pracy, wrócimy pewnie koło dwudziestej pierwszej do domu.
E, więc będzie kolejny dzień świra e, i potem we wtorek już chyba będzie trochę lżej. E, tak mówię, że będzie lżej, ale wiecie, zaraz coś wypadnie i zaraz znowu będzie zamieszanie, jak to, jak to w życiu bywa. Dam Wam znać, jak sytuacja wygląda jutro, jak się obudzę. Tutaj nie zwracajcie na tę sytuację uwagę, bo oczywiście jak przy okresie e, takie rzeczy się zdarzają i to <laughs> jest normalna sprawa. Ok, jeżeli ten film Wam się spodobał, zostawcie kciuki w górę. Zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału. Kliknijcie koniecznie w dzwoneczek, dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o każdym nowym filmie, który się tutaj pojawi. Zapraszam Was też na moje social media. Jestem na Facebooku, na TikToku i na Instagramie, gdzie możecie mnie spotkać tak jak teraz w grudniu na YouTubie, niemal codziennie. Dziękuję Wam serdecznie i do zobaczenia jutro. Pa!
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning.